Cześć, tu Dawid z Motocontrolera, a to kolejny odcinek z serii Auta bez tajemnic, w której omawiamy najpopularniejsze modele samochodów. Dziś czas na Audi A4 B8. Standardowo omówimy, jaki silnik czy skrzynię wybrać, jakie są jego najczęstsze usterki i na co zwrócić uwagę podczas zakupu. Zapraszam do oglądania. Jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji. A teraz, nie przedłużając, Audi A4 o oznaczeniu B8 to czwarta generacja modelu. Zaprezentowano ją podczas Międzynarodowej Wystawy Samochodowej we Frankfurcie w 2007 roku. Samochód został zbudowany na zmodyfikowanej płycie podłogowej Volkswagen Group MLB. Auto zyskało na przestronności w środku i na właściwościach jezdnych. Poprawił się rozkład mas względem poprzedników. W B8 dominowały jednostki TFSI i poprawione TDI z układem Common Rail. Limuzyna, czyli sedan, pojawiła się jesienią 2007 roku, kombi, czyli Avant, dołączyło w 2008 roku, a podwyższony, uterenowiony Allroad oferowany jest od 2009 roku. Topowe RS4 z wolnossącym V8 weszło do oferty w roku 2012. Od 2009 roku na chińskim rynku oferowano także wersję A4L z przedłużonym o 60 mm rozstawem osi. W 2011 roku przeprowadzono facelifting. Zmieniono lampy, zderzaki i delikatnie zmodyfikowano wnętrze. Zaraz potem rozpoczęto wycofywanie wersji przedliftowych z produkcji. Samochód był dostępny do 2015 roku, zastąpiono go generacją B9. Przejdźmy więc do wersji wyposażenia. Wersje wyposażenia Audi A4 B8 różnią się w zależności od rynków, na które były przeznaczone. Zwyczajowo mówi się o znanych od lat 90. poziomach wyposażenia Attraction, Ambition i Ambiente. Odzwierciedla to ofertę, jaka występowała na rynku niemieckim, jednak na przykład we Francji sprzedawano pozycjonowaną wyżej od Ambiente, Ambition Lux oraz flotową Business Line. Attraction to wersja podstawowa. Najłatwiej ją poznać po prostej tapicerce, mniejszych felgach i minimalnej ilości chromu, który znajduje się tylko na grillu. Zewnętrzne obudowy kratek w zderzaku są czarne i nielakierowane. Wersja Ambiente. Ta wersja jest bogatsza. Wyróżnia się chromowanymi listwami wokół szyb bocznych. Wewnątrz znajdziesz więcej chromu, a także dekory z drewna lub aluminium. Wersja Ambiente oferuje również wielofunkcyjną kierownicę. Następnie Ambition, wersja o sportowym charakterze. Posiada obniżone i twardsze zawieszenie oraz sportowe fotele. Pakiet S-Line to opcja, którą można było dokupić do większości silników. Auto z pakietem S-Line łatwo poznać po większych wlotach powietrza w zderzakach, aluminiowych listwach progowych oraz logotypach S-Line na przednich błotnikach. Dodatkowo te modele mają niższe zawieszenie i zazwyczaj większe 18-calowe koła.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Silniki benzynowe 1.8 TFSI o mocy 120 koni oraz jego mocniejsza o mocy początkowo 160 koni, a po 2011 roku zwiększonej do 170 koni. 2.0 TFSI, także 4 cylindry i turbodoładowanie. W 2013 roku poddany przeprojektowaniu i od tego momentu jego moc wzrosła do 225 koni. Zarówno 1.8 jak i 2.0 to jednostki z rodziny EA888. Świetnie jeżdżą, ale w egzemplarzach z lat 2008-2011 potrafią spalić nawet do 1,5 litra oleju na 1000 km przez wadliwe, zbyt cienkie pierścienie tłokowe. Producent ograniczył skalę problemów w 2012 roku, ale niekoniecznie wyeliminował inny defekt, mianowicie rozciągający się łańcuch rozrządu. W 1.8 TFSI do 2010 roku zawodny był również napinacz łańcucha rozrządu. Spalanie między 8 a 10 litrów w trasie, a między 10 a 12 w mieście. Kolejny silnik 3.2 FSI V6. Trwały, wolno ssący silnik z efektownym brzmieniem. Słabe punkty to klapy wirowe w kolektorze i łańcuch rozrządu. Sam rozrząd nie jest drogi, lecz wymiana wymaga opuszczenia zespołu napędowego i potrafi kosztować między 6 a 8 tysięcy złotych. Spalanie 13 na setkę. Po liftingu zastąpiła go 272-konna odmiana 3.0 TFSI. 3.0 TFSI V6. Ta jednostka otrzymała doładowanie kompresorem, a nie turbosprężarką. Silnik ten cechuje się kapitalną elastycznością, lecz łańcuch rozrządu przewidziany na życie warto mimo wszystko zrobić co 120 tysięcy kilometrów. Komplet części to 3,5 tysiąca, a z robocizną nawet do 6 tysięcy. W USA parowano ten silnik także z ośmiobiegowym Tiptronikiem ZF8HP. Europejskie auta mają wyłącznie siedmiobiegowy S-Tronic. Spalanie między 11 a 13 litrów na setkę. 4.2 FSI V8 to wolno ssąca perła, dostępna tylko w wersji RS4. Jest podatna na nagar w kanałach dolotowych, spadek mocy do 400 koni to zwykle znak, że czas na czyszczenie. Eksploatacja. Sportowe hamulce, twarde zawieszenie i wysokie koszty części. Świadomy nabywca wie, w co wchodzi. Spalanie 20 na setkę. Kolejno silniki diesla. W przypadku wszystkich diesli mamy do czynienia z pojedynczym turbodoładowaniem i wtryskiem Common Rail. 2.0 TDI EA 189. W A4 B8 od początku zastosowano układ Common Rail. Wczesne roczniki, głównie do około 2010 roku, miały wtryskiwacze piezoelektryczne Siemensa i VDO, które były awaryjne.
Później wprowadzono trwalsze wtryski elektromagnetyczne od Boscha. Sporadycznie zdarzają się przypadki opiłkowania pompy wysokiego ciśnienia, głównie w silnikach o oznaczeniu CAGA. Przy zakupie warto sprawdzić filtr paliwa pod kątem opiłków. Same jednostki 150, 163 i 190 koni są chwalone za relatywnie niskie spalanie między 5 a 6 litrów na setkę, ale filtr DPF w typowym ruchu miejskim potrafi się zapchać. 2.7 TDI V6. Bardzo oszczędny i kulturalny, lecz przy dużym przebiegu do budżetu trzeba doliczyć regenerację wtryskiwaczy piezoelektrycznych i DPF-u. Był oferowany tylko w wersjach przedliftowych. Spalanie około 8 na setkę. 3.0 TDI V6. Łańcuch rozrządu od strony skrzyni, demontaż silnika przy wymianie to największy wydatek sięgający między 8 a 12 tysięcy złotych. Natomiast sama jednostka uchodzi za jedną z najtrwalszych, o ile zmieniasz olej co 15 tysięcy kilometrów. Wersja 240-konna miała dwie generacje. Druga już korzystała z układu SCR AdBlue, więc spełniała Euro 6 i rzadziej zapychała DPF. Spalanie około 9 na setkę. Skrzynie biegów. Do wyboru są 4 przekładnie. Sześciostopniowa manualna oraz 3 skrzynie automatyczne. Skrzynia bezstopniowa Multitronic występująca z napędem na przednią oś i skrzynia S-Tronic lub Tiptronic połączona z napędem Quattro. Manual, czyli najbezpieczniejsza i najtańsza w serwisie opcja. Multitronic o oznaczeniu VL300, 380 i 381. Najbardziej awaryjna. Po przebiegach 200 tysięcy kilometrów rozciąga się łańcuch i psuje elektronika sterująca. Naprawa to około 10 tysięcy złotych. Obowiązkowa wymiana oleju co 60-80 tysięcy. Skrzynia S-Tronic siedmiobiegowa. Znakomita dynamika zmiany biegów, ale przy wysokim momencie, przy na przykład S4 z 3-litrowym dieslem, cierpi mechatronika. Kompleksowa regeneracja to nawet 10 tysięcy złotych. Tiptronic ZF 6HP28. Tradycyjny automat uchodzi za najtrwalszy. Wymieniaj olej co 60 tysięcy kilometrów. Tiptronic ZF 8HP55. Rzadko spotykany, ale poszukiwany przez fanów 3.0 TFSI. To zupełnie inna konstrukcja niż ośmiobiegowy Multitronic.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Przechodzimy do najdroższych usterek, jak je wykryć, na co zwrócić uwagę przy zakupie i co najczęściej się psuje. Silnik i skrzynia biegów. Nadmierna konsumpcja oleju w 1.8 i 2.0 TFSI. Wadliwe pierścienie tłokowe powodują, że silniki te mogą zużywać duże ilości oleju. Zapytaj sprzedawcę o fakturę za naprawę tłoków lub wykonaj pomiar kompresji. Łańcuchy V6 i V8.
Posłuchaj, czy po uruchomieniu zimnego silnika nie ma charakterystycznego grzechotu, który trwa kilka sekund. Jest to sygnał zużycia napinacza lub łańcucha. Multitronic. Bezstopniowa skrzynia biegów Multitronic, montowana w modelach z napędem na przednie koła, jest dość delikatna i podatna na usterki. Podczas jazdy próbnej zwróć uwagę na falujące obroty silnika przy stałej prędkości i delikatnym przyspieszaniu. Szarpnięcia lub wyraźne wibracje podczas ruszania również mogą być oznaką problemów. Zabierak pompy olejowej w 2.0 TDI, szczególnie BKP. Może dojść do zużycia sześciokątnego zabieraka napędzającego pompę oleju. Jego pęknięcie prowadzi do zatarcia silnika. Sprawdzając auto w warsztacie, poproś o pomiar ciśnienia oleju. Weź też pod uwagę, że mechanicy zalecają, by naprawę tego elementu połączyć z regeneracją gniazda. Elektronika. Podzespoły takie jak systemy multimedialne, czujniki ABS czy hamulec postojowy są sterowane elektronicznie i mogą generować błędy. Podłącz auto pod komputer diagnostyczny z oprogramowaniem VCDS lub podobnym. Pełny skan wyłapie wszystkie aktywne i archiwalne błędy. Zawieszenie, hamulce i nadwozie. Z przodu mamy aluminiowy wielowahacz. Perfekcyjnie się prowadzi, lecz kompletny zestaw dobrych wahaczy to około 2,5 tysiąca złotych plus oczywiście montaż. Karoseria jest cynkowana, ale warto obejrzeć dolne krawędzi drzwi, progi i ranty błotników. Pierwsze ogniska rdzy w polskich warunkach widać właśnie tam. Czujniki parkowania, moduł komfortu, MMI i start-stop potrafią kaprysić. Przyczyną bywa wilgoć w instalacji lub zużyty akumulator. W lampach ksenonowych wypalają się żarniki i umierają przetwornice. ABS zgłasza błędy czujników prędkości, a w pierwszych rocznikach zdarzały się awarie pompy ABS. Kończąc opowiadanie o drobnych problemach, przechodzimy do aut konkurencyjnych. Zaczniemy od Mercedesa-Benz klasy C W204. Trzyma cenę lepiej i ma nieco odporniejszą elektronikę, ale prowadzi się bardziej komfortowo niż sportowo. BMW 3 E90 jeździ najbardziej angażująco, lecz kosztuje podobnie w utrzymaniu i także bywa kapryśne elektronicznie. W segmencie popularnym Passat B7 i Skoda Superb są tańsze w serwisie, ale nie dają prestiżu ani czegoś, co określa się jako prawdziwy napęd quattro z centralnym mechanizmem Torsen. Podsumowując, co najlepiej wybrać? Jeśli przed zakupem wykonasz pełną diagnostykę i znajdziesz egzemplarz z pełną historią, A4 B8 potrafi odwdzięczyć się połową miliona kilometrów stosunkowo bezproblemowej jazdy. Na dziś to już tyle. Standardowo, jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapę w górę i suba, by nie przegapić kolejnych. A jeśli masz takie Audi, koniecznie pochwal się w komentarzu. Do następnego, cześć!